Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O matko i córko, dzisiaj odcinek e, dla prawdziwego łasucha. E, kochani, wracamy do nagrywania challenge.
Dzisiaj jest...
Tak ostatnio się złożyło, że parę takich odcinków nagrałyśmy i dzisiaj nagrywamy kolejne.
Aha.
Z tym, że to taki odcinek wyjątkowy, bo z okazji tłustego czwartku.
To, kochani, jest dzisiaj. E, nagrywamy praktycznie na żywo, live, ponieważ szybciutko nagrywamy ten odcinek, szybciutko go montujemy i szybciutko e, wrzucamy na kanał, także e, to się dzieje tu i teraz, kochani, bez żadnej ściemy.
Tak. Wrzucamy na kanał.
E, nie nagrywamy tego kilka dni wcześniej, po prostu.
Tak, tłusty czwartek to tłusty czwartek, nie chciałam nagrywać takich filmików wcześniej, mówię, co mam się objadać pączkami przed tłustym czwartkiem, a w czwartek co potem? Nic, czym się pochwalę, ile pączków zjadłam.
E, tak, ile, ile zjadłaś już dzisiaj pączków?
Także, no dzisiaj jeszcze jed- ani jednego.
O, ja zjadłam już dzisiaj dwa.
A to ja teraz będę miała e, w brzuchu miejsce na to, aby dużo szybciej niż ty być może zjeść e, trzy pączki.
<laughs>
Umawiamy się na trzy pączki, tak? Która szybciej zje trzy pączki.
Na trzy tak, tak, tak.
No to już właśnie zdradziliśmy Wam sens naszego dzisiejszego odcinka, e, która szybciej zje trzy pączki. Dobrze się złożyło, bo mam akurat sześć pączków z marmoladą i z lukrem. To te możesz odłożyć.
E, ale pokażę, co jeszcze, jakie jeszcze kupiłaś.
Te będą na później. Okej?
E, kupiłaś jeszcze co? Te z czekoladą to są z bitą śmietaną, tak?
Tak.
A te też są z marmoladą, tyle że są posypane cukrem pudrem, tak?
Dokładnie.
A my wybieramy te z lukrem, tak? Czy się jakoś podzielimy?
Bo, bo jest porówno, nie, bo jest porówno ich. Wiesz, o co chodzi? Tak szybciutko. Teddy! Szybciutko, hurtowo będziemy po prostu jadły.
A jak zrobimy na przykład coś takiego, żeby nie było nudno?
No okej, ale czekaj, to jak to zrobiłaś? Nie, bo ja mam trzy, trzy.
No trzy, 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 trzy i trzy.
No, w ten sposób. Dobra.
Niech będzie jakieś urozmaicenie, nie?
Nie wiem jak ty, ja się muszę przed odcinkiem napić.
Dobra. O, ja nie piję, żeby sobie miejsca, e, żeby było miejsce po prostu w brzuszku.
Okej. Okay. Nie wiem, może to jakoś rozłożymy bardziej, co, czy nie? Bo tak...
No nie wiem, o, to może tak zrobimy, o, dobra.
Dobra.
O, i te są trzy moje, <laughs> a te są trzy twoje.
I teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej, dobra. E, podzieliłyśmy to jakoś. Trzy, cztery.
Cztery.
Mm, po prostu.
Mm.
O matko! Nie mam pierwszego wygryza! Trzy pączki!
Ale trzy mam zjeść.
Mogę coś do popicia wziąć?
Ale to są zawody, szybciej! No szybciej, raz, dwa, raz, dwa, no ja was kibicuję, bo że wy się obijacie, no raz, dwa, no, wyzwasz ty, no dawaj!
Dławię się! Ale to tak nie idzie!
No dawaj!
Ja myślałam, że ja to zrobię tak raz dwa.
No szybciej, szybciej, no szybciej, dawaj, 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 czas leci.
To tak strasznie w buzi!
No czas leci, no, jeszcze dwa pączki.
O Boże!
Ten odcinek nie może być półgodzinny, no dawaj! No dawaj!
Ciutko!
Dawaj, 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 Kasia, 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 Paula, Paula, ty przy następnym pączku, no dawaj.
A ja?
Dawaj, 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 dawaj. No.
Teddy nam też kibicuje. Czy powiedzieć te trzy pączki?
No. No. No, dawaj, dawaj.
Tysiąc kalorii.
To jest półtora godziny biegania. <laughs> No, Paula, a ty tu będziesz spać?
Nie planowałam.
No. Dobrze, że się nie powiedziały, że każda sześć.
Ja myślałam, że...
No ale ruchy. To ma być śmieszny odcinek, bo widzowie usną. Ej, dobra, jeden pączek, drugi, trzeci. O co tu chodziło?
Szkoda, że ciebie
Grzybka, ty nie jesteś tutaj za nami.
Ale ja myślałam,
Nie udamy.
No, dawaj.
ale ja myślałam, że to będzie tak szybko takiego pączka zjeść, a ty...
No nie, no, no właśnie, no ja, no dawaj, nie możecie w Mistrzostwach Świata w jedzeniu pączków brać udziału, nie,
Nie.
No.
A ja chciałam zrobić dwie, dziesięć pączków.
nie, no. <laughs> No dawaj, dawaj.
No,
No.
ja liczę do picia.
No.
Nie, bez picia. No jest bez picia, no.
Nie da się.
Jest. Bez picia, bo z piciem to jest oszustwo.
Kurde, ale wiecie co, to, to ja w ogóle nie mam żadnej radości z jedzenia pączków.
Już minęło trzy pięćdziesiąt, już trzy minuty jemy pączki.
Tłusty czwartek.
No, szybko, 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 no dawaj, Kasia, dawaj.
No ja jestem i tak.
Paula już trzeciego je.
Ja... Wygraj, już to nie będę musiała jeść kolejnego.
Widzowie już, zap... Widzowie już się pogubili, widzowie już zapomnieli, którego pączka jecie.
Zostałam. No.
No, dawaj, dawać. No szybciutko gryziemy.
Ten z lukrem był jeszcze taki wilgotny, a ten jest tak suchy.
No, szybciutko. Na zdrowie.
O nie!
Mm. Marmolada.
Trochę mokrego.
Dojdzie, dojdzie do marmolady, będzie lepiej.
Masakra.
No, dawaj, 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 dawaj.
Wygraj, to już nie będę musiała kolejnego jeść, Boże!
Bez przesady, no ee! Tak nie możesz.
A, a wygrany dostaje nagrodę. Sześć pączków.
Patrz, ja mam tu marmolady, to jest jakieś oszukaństwo.
Nie, ale ten, kto wygra, musimy to teraz jakoś. Ten, kto wygra,
No.
kupuje przegranej
No. Ten, kto wygrał, kupuje przegranej.
bon do ulubionego sklepu za pięć dych.
No. Ten, kto przegra, kupuje wygranej.
No, przegrany kupuje bon. No to ruchy.
Za pięć dych!
No ruchy, ruchy.
O Boże!
No.
Ale masz motywację.
No!
Teraz to połknij.
Mocno.
No, ruchy.
Walczymy o pięć dych.
Masakra, nie umiem. To, że jestem niejadkiem, to wiesz, nie pomaga mi.
Pięć dych, Paulina. Pięć dych.
No a... Masakra.
Pięć dych.
Paula.
Ja muszę powiedzieć.
Musiałam ją jakoś zmotywować, bo ja widzę, że ona już odpuszczała.
No ruchy, ruchy, no ruchy. Od, no nie odpuszczaj, Paula, nie poddawaj się.
Ja potem próbuję, to mi w buzi rośnie. Ja próbuję.
Szybko. Bo ten film się nie skończy, dopóki nie zjesz trzeciego pączka.
O nie!
No tak. No tak, przegrany też musi zjeść do końca.
Nie! Nie!
No tak, musi być skończone. No trzy pączki.
Tak. Mama.
No tak, no.
A to ja już mogę wtedy popić.
<laughs> Nie, na koniec, jak zjesz trzy pączki. To jest nagroda. Mm, zimna woda.
A to nie!
Mm.
Nie upijać!
No wy sobie rozmawiajcie, a ja sobie będę jeść. To było głupie.
To, to, ten konkurs?
Głupi challenge.
Już na pięć dych, co narzekasz?
<laughs>
Nie dość, że kupiłam pączki, to jeszcze ci zapłacę za rezerw.
O nas i wy, wygrany sobie kupi kartę do siłowni.
No, mogłam ci karnet kupić, a nie rezerwę. No to głupio.
No dawaj, Paula!
Nie poddawaj się.
<laughs> Nie poddawaj się, twarda jesteś, pokaż.
Ja się zważę.
Paula, szybko całego do buzi. Ma wygrasz z mamą, no.
Ale to za późno, co to jest?
Paulina! Nie trzeba łykać. Delikatny. <laughs> Mama się teraz delektuje, ma czas. <laughs> Mama może się pode... A ty jest, ej.
To wcale nie był dobry pomysł, że wymyśliłam ten challenge.
Mm.
Gratulacje. Tymi oblizanymi rączkami.
No to Paula, raz, dwa, no.
A to już z wodą. To już tak naprawdę z wodą. Finish. Myślałam, że to wygram. Ale mój instynkt niejadka się nagle włączył.
Kochani, muszę wam przyznać, że to naprawdę było trudne.
No.
Ja myślałam, że my to zrobimy w dwie minuty, że, te, że zjedzenie tych y, trzech pączków to nie będzie jakaś tam wielka filozofia, ale okazało się, że to jest dość trudne.
No, okropnie trudne. Tak. No. Można się nabawić traumy. <laughs> Ale pamiętasz, ja mam takie zdjęcie. Jak babcia we mnie wciska pączka. To wszystko przez to. <laughs> To wszystko przez to.
Nie, ona ci dawała, a ty szeroko buzię otwierałaś.
A ja... Uuu, nie, ja nie chciałam właśnie, tam miałam taką skwaszoną minę, to nawet płakałam. I się śmieję z tego zdjęcia zawsze.
Tak?
No.
W każdym razie, kochani, wygrałam, dostanę od Pauliny pięć dych.
No.
Super, dobrze, że wymyśliła tą motywację. <laughs> No i kochani, i tyle.
Masakra.
I kochani, yy, szczęśliwego, szczęśliwego tłustego pączka.
Smacznego pączka.
<laughs>
Szczęśliwego tłustego pączka. Czekaj, to było już takie wszystkie życzenia pomieszane w jedno, tak?
Tak, to smacznych pączków wam życzymy, kochani, i, i nie przesadzajcie.
Może szczęśliwego nowego pączka? Tłustych pączków przede wszystkim. Mało bolących zębów.
I nie przesadzajcie, kochani.
Pamiętajcie tu, żeby popijać.
I nie przesadzajcie, kochani. Pa, pa.
<laughs> Bajo.